Ten sposób uratuje Twoje masło w upalne dni. Będzie miało idealną konsystencję. Całe życie przechowywałam źle masło. Sama popełniałam ten błąd przez wiele lat. Jednak jakiś czas temu moja babcia powiedziała mi, że ten rodzaj maselniczki, który ma w swoim domu, ma swoją ukrytą funkcję. Nigdy nie zaglądałam jej do kuchni, a okazuje się, że ona zawsze przechowywała latem masło w ten sposób. Na samym początku przygotuj sobie wodę w czajniku. Kiedy ta się zagotuje, przelej ją do naczynia. Po czym dodaj do wody 3 łyżki soli i odczekaj, aż wystygnie. Sól ma duże właściwości konserwujące, które właśnie wykorzystam w tym triku. W międzyczasie uszykuj swoją maselniczkę. Jeżeli nie masz takiej jak ja, możesz zabrać zwykłe pudełko śniadaniowe. Teraz już tylko został jeden krok. Zalej masło przegotowaną wodą z solą. Ta metoda ograniczy dostęp powietrza i powstrzyma rozwój bakterii i procesu psucia. Dzięki metodzie mojej babci nie musisz się bać, że masło przestanie smakować jak wcześniej albo się rozpuści. Woda, którą zalewamy nasze masło, nie wpłynie na to. Ten trik jest genialny i korzystam z niego przez cały rok. A moje masło jest idealnej konsystencji.